Witam na moim kanale w Kuchni u Ewy w Turynie. Zapraszam serdecznie do oglądania moich filmików. Pokażę Wam miasto, w którym mieszkam. W Turynie jest wiele atrakcji, zabytków i muzeów. Pokażę Wam również, co i jak gotuję w mojej kuchni. Dania, które Wam zaproponuję, są proste i wypróbowane przez moją rodzinę. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, do komentowania i do lajkowania. Dziękuję Wam już teraz za pomoc i wsparcie w rozwoju mojego kanału. Zapraszam serdecznie do Turynu i do mojej kuchni.